Cześć, tu Hania.
I Amelka.
A w dzisiejszym odcinku zrobimy damy i wieśniaczki, czyli jedna z nas pojedzie.
Pójdzie na wieś, a druga do hotelu.
No i wylosujemy, która z nas jak spędzi wakacje.
No to co, daj papier, kamień, nożyce?
Dobra.
No, papier, kamień, nożyce.
Papier, kamień, nożyce.
It was at this moment that he knew. He fucked up.
Frajerka. Czyli ja mogę wybierać, tak? No to ja wybieram...
No. Na wieś, na wieś, na wieś.
Nie, ja wybieram hotel, a Amelka jedzie na wieś.
Mega jestem podjarana, bo chcę zobaczyć, jak to jest. Nie nieś mi włosów.
Udało mi się, wygrałam. No i logiczne, że wybrałam hotel, no bo wiadomo, to jest odpoczynek i relaks. A Amelce troszeczkę współczuję, no bo jednak na wsi jest zdecydowanie więcej obowiązków. No i trzeba się jednak tam troszeczkę wysilić i troszkę popracować. Także my z Kacprem będziemy mieli odpoczynek, prawda, Kacper?
Dobra, słuchajcie, ja już jadę właśnie z tatą na wieś i ciągle czuję się trochę, jakbym przegrała, ale muszę być pozytywnej myśli. No wiadomo, bo jechanie na wieś wiąże się trochę z pomaganiem i trochę z pracą, ale no cóż, bywa i tak. Dzisiaj już pewnie nic nie nagram, bo będziemy wieczorem bardzo i będę zmęczona i też będzie rozgardiaż, wiecie jak to jest, jak się zawsze przyjeżdża. Więc zobaczymy, jak to będzie, ale do zobaczenia, na pewno do zobaczenia jutro.
No dobrze, słuchajcie, udało mi się dotrzeć. Otwieramy pokój teraz z karty. O kurde. Uhuhu. Jest luksus. Tutaj jest salon. Zaraz wam zaprezentuję, jak to wygląda. Uuu, i owocki dali. Uuu, czekajcie. Taki zestawik. Teraz idziemy dalej. Tutaj jest drugi pokój. Ulala. Łóżko godne damy. Balkon. To czas się rozpakowywać.
Dobra, słuchajcie, pobudka o 5 rano. No i wiadomo, obrządek w oborze, żeby tam krowom wszystko przygotować i kurom i tak dalej. No wiadomo, ja tak wcześniej nie wstałam, bo wstałam o 7, więc ciocia z wujkiem już są w środku. A ja <laughs> chciałabym potem zjeść śniadanie, tak jak wszyscy tu jedzą. Później poopiekować się małymi zwierzętami, bo jest ich tu serio naprawdę dużo. Jeszcze o 18 jest obrządek, więc też pomogę. A potem wieczorem, tak w nocy bardziej, chciałabym pójść na traktor i pozbierać siano. No i to wszystko chyba na dzisiaj, mam nadzieję. Mam nadzieję, że nie będę miała żadnych niespodzianek.
Dobra, słuchajcie, zacznę od rzucania im słomy pod nogi i dam im trochę siana do jedzenia, dużo siana do jedzenia, bo musi im starczyć aż do 18, bo wtedy powtórzę te czynności. No i co, mam trochę do roboty, więc trzeba już zacząć.
Dobra, słuchajcie, wstałam już. O matko. Powiem wam, że wygodne to łóżko. Takie miękkie. Ach. Jest dobrze. Jest dobrze, mam dużo energii. Dzisiaj wszystkie atrakcje się otwierają od 10, to znaczy basen i tam inne takie rzeczy. Ale śniadanie jest od 8, więc no, mamy czas jeszcze. Także pójdę sobie na śniadanie, a potem zobaczę, bo wiecie, to jest wolność, ja nie muszę nic robić tutaj, tylko wypoczywać. Let's go!
Dobra, oprócz siana dałam im też kukurydzy do jedzenia, więc będą miały co jeść. I no, te koty tu do mnie idą. A ta krowa strasznie się do mnie ten klei. Się boi. O, hej kiciuś. Ale one są słodkie.
Lecę na śniadanie. Jest godzina chyba 9, nie wiem, bo szczęśliwi ludzie nie sprawdzają czasu. <laughs> Co ja gadam? No, ogólnie po tych wszystkich atrakcjach mi troszeczkę odkleiło, ale wstałam sobie późno i nie muszę sobie robić śniadania, tylko przyjdę i będzie gotowy szwedzki stół.
Właśnie ładuję kukurydzę na taczki dla krów do jedzenia, z czego potem wiadomo będzie mleko, więc bardzo moja praca się przyda.
Słuchajcie, na szczęście na śniadanie jest szwedzki stół, jest naprawdę dużo, dużo do wyboru. W sumie nie wiem, co jeszcze wezmę, ale na pewno coś słodkiego też, bo ostatnio nic słodkiego nie jadam na śniadanie. I zaraz zobaczę. Uwielbiam jeść śniadania w tym hotelu, bo mają mega dobre jedzenie i duży wybór.
Dobra, słuchajcie, idę po jajka. Tak? A tu nic nie ma. Chyba. A są jaja. Dobra, uwaga. Jakie... Pozdrawiam. Jest tu trochę jaj, ale niezbyt dużo. Chyba jedna kura tylko zniosła tak dużo.
A co z resztą? Ciężkie. A nie rzucą się na mnie?
No, my tu jesteśmy teraz na śniadanku i odpoczywamy jeszcze. Przynajmniej mamo nie musisz gotować, prawda?
To bardzo przyjemne, jak ktoś mi podaje jedzenie.
No, i ciekawe w sumie co u Amelki, jak jej idzie. Na pewno nie ma śniadania podanego.
Po robocie, no, zanim się jeszcze przebiorę, bo jestem strasznie, strasznie śmierdzę, jestem brudna, to zjem jeszcze śniadanie i na śniadanie mam pieczywo z smalcem i ogórka kiszonego. Ja nie jadłam chyba jeszcze, nie jadłam smalec, ale mi bardzo nie smakuje. Kanapka ze smalcem i ogórek kiszony. Nigdy.
Dobra, słuchajcie, już się ogarnęłam, pomalowałam i ubrałam. Zobaczcie, jaki jest widok piękny. Świeci piękne słoneczko, chwilę sobie poleżę na leżaku, a potem chyba pójdę na ten tor wodny, bo w sumie wygląda kusząco. Ale na razie totalny relaks, mam tu jeszcze napój. I odpoczywam, co mogę więcej powiedzieć. Moja ulubiona aktywność, czyli basen. Idziemy, gdzie szlafroczek? Ja tak nie robię, nie śmiej się ze mnie.
Tak robisz. No siobi stąd, babciu.
Sama jesteś babcią.
Nie, jestem mały.
Dobra, słuchajcie, a tak wygląda dojenie krów. Na szczęście już teraz nie robi się tego rękami, tylko mamy automatycznie. Więc no, to jest na pewno o wiele łatwiej. Chyba się kury jednak mnie trochę boją. Albo tego, co im rzucam. No też może być opcja. Cip, cip. Dobra. Bon appetit.
Dobrze, słuchajcie, kąpiel skończona. Teraz w ręczniczku, szlafroczku idę do pokoju, żeby się przebrać i iść na kolację. Także zobaczymy, co będzie na kolację. Mam nadzieję, że coś dobrego.
Dobra, widzicie, ja wolę zostać jednak z małymi zwierzętami. Im mniejsze, tym lepiej. A w sumie ja nie wiem, co tam w takim hotelu można robić, serio. Jakby tutaj jest o wiele więcej ciekawych rzeczy.
Kolacja trafiła się na zewnątrz i podobnie jak ze śniadaniem było mnóstwo rzeczy do wyboru, a dodatkowo była kuchnia z grilla, więc moje ulubione. Czy wypoczęłam? Tak, totalnie wypoczęłam. Jestem najedzona, jedzenie było bardzo dobre. Wybiegana, bo po tych wszystkich dmuchańcach to już totalnie, totalnie spełniona. I po basenie też się czuję naprawdę lekko i dobrze, także czuję, że ten wyjazd był naprawdę udany.
Jest noc. Jestem trochę zmęczona, ale mega jestem podjarana, bo chcę zobaczyć, jak to jest. No i idę i będę jechała. Dobra. Słuchajcie, jestem już w traktorze i rolujemy. A! Co rolujemy? Słomę. A? Słomę. Słomę. Słomę rolujemy. Nie wiem, co ja tu robię. Jest ogólnie noc. Chmara komarów, ale daję radę. Mam też nadzieję, że mnie dobrze słychać. Można i tak się bawić. To dla mnie jest przyjemniejsze niż jakiś tam basen albo inne bajery. To jest coś oryginalnego na pewno. O, tak to wygląda. Jestem cała pogryziona przez komary. Można i tak. Słuchajcie, już minęło jakieś... Ile minęło czasu? 20 minut? 20 minut. My już jesteśmy na finiszu prawie. I ja już wysiadam. Dobra, słuchajcie, jadę sama, bo okazało się, że życie nie jest takie proste. Jadę wolno, ale still. Pomocy. Co ja mam zrobić? To. I co? I mam... Tak? I puszczam. Dobra. Patrzcie, nauczyłam się biegów przy tym. Dobra, słuchajcie, powiem wam, że chyba nie nadaję się do tej pracy.
Zaraz zacznę się turlać. No. Uwaga. Jestem cała w tobie. Dobra. Nie wszystko musi wyjść tak, jak chciałam. I to jest okej. Dobra, słuchajcie. Po całym dniu pełnym pracy jestem strasznie i to strasznie zmęczona. I w końcu mogę pójść spać, jest jakaś godzina. Nawet w sumie nie wiem, która. Wiem, że jest późno. I no, czas odpocząć wreszcie. Słuchajcie, ogólnie myślałam, że będzie gorzej, ale nawet mi się podobało, bo mimo tego, że jak weszłam na początku do krów, to wlazłam w gówno <laughs> i to nie było takie przyjemne, no to jakoś to przeżyłam i pokarmiłam krowy i tak dalej, pomogłam trochę, więc nawet mi się podobało. Jeszcze były te małe zwierzątka, wiadomo, króliki, koty i cielaczki, więc nie było tak źle. No ogólnie praca na wsi jest bardzo ciężka, więc podziwiam bardzo osoby, które pracują na wsi. No i co wam mogę jeszcze powiedzieć? To jest coś ciekawszego niż pójście do hotelu, bo więcej się rzeczy dzieje.
Czy wakacje w hotelu są ok? Wiadomo, bo kto by nie chciał siedzieć na basenie przez cały dzień, czy zjeżdżać na zjeżdżalni, no czy mieć multum jedzenia do wyboru, szwedzki stół i decydować, co się chce zjeść danego dnia. No ale tak naprawdę powiem tyle, że po pewnym czasie to się zaczyna nudzić i następnego dnia już mi się w sumie nie chciało robić tych wszystkich aktywności, także no nie wiem, podobał mi się ten wyjazd i powtórzyłabym go, ale nie na dłuższą metę.